Oczywiście jak jest Euro 2012, no to jest Boże. Nie mam nic przeciwko Euro 2012. Nie jestem kibicem, ale nic nie mam przeciwko temu. Natomiast jeżeli dla tego euro likwiduje się wiele pozytywnych rzeczy po to, żeby nie drażnić strony ukraińskiej, no to jest negatywnie odbierane. Polacy mają tam co i trzeba ich zrozumieć. Oni wiele wycierpieli. Jeszcze dodam, że bardzo często mówi się, że to jest Polonia. To jest bardzo bolesne słowo dla Polaków tam mieszkających, bo Polonia w języku polskim oznacza emigrantów. Polacy tam mieszkający na Kresach nigdzie nie wyemigrowali. Oni tam byli od wieków. To Polska wyemigrowała, została przesunięta przez Stalina, który nas zdradził, Amerykanie nas zdradzili, Anglicy nas zdradzili. Oni przesunęli tą granicę. Natomiast Polacy tam zostali i oni wymagają specjalnej opieki ze strony rządu polskiego. Niestety tego nie ma. I takie prowokacje jak rajd Bandery świadczą o słabości właśnie władz Polski, które o to nie dbają. I myślę, że nie ma co w ogóle w dzisiejszym czasie dyskutować, czy powinno się pielęgnować patriotyzm, czy nie. Ja uważam, że to jest w ogóle pomylenie pojęć, jeżeli ktoś mówi, jestem Europejczykiem, jeżeli zapomnę o swojej ojczyźnie. Zobaczcie, co się dzieje w innych narodach. Właśnie się, ja na przykład byłem w Stanach, w Kanadzie, tam wiszą wszędzie flagi. Tam jest nie tylko w święto narodowe powieszone. Tam są ludzie dumni z tego, że są Amerykanami, Kanadyjczykami, Irlandczycy są w Irlandii i Francuzi są z tego dumni, a w Polsce jakby duma narodowa jest traktowana jako ekstrema, tak? No więc schodzimy do czasów takich, że wzięcie flagi biało-czerwonej to już są jacyś ekstremiści prawicowi, nie normalni obywatele, tylko ekstremiści. No i szkoda, że tak jest, a trzeba gonić tę władzę. Ja nie mówię, żeby tutaj <laughs> kogokolwiek buntować, tylko przypominać samorządowcom, działaczom, politykom, no, że są święta i są rocznice i są wydarzenia, gdzie powinno to być w odpowiedni sposób uczczone, udekorowane i odpowiednie powinny się odbyć uroczystości w tej sprawie.
Robert Teodor Kudła. 2 dni temu, proszę Państwa i księże, wróciłem z Warszawy. Byłem tam jak zawsze 10 i 11 byłem na marszu. Byłem, kiedy ksiądz Zalewski był na krakowskim przedmieściu wśród nas. Księże, moje pytanie brzmi, Co za kłopoty ma ksiądz w Warszawie, ponieważ wśród moich przyjaciół wszyscy apelują, bądźmy z księdzem Zalewskim na jego procesie w Warszawie. No cóż, musiałem wrócić, ale księże, dziękuję za obecność w Nowym Porcie, dziękuję za obecność tu, za obecność wszędzie. A ja, księże, powiem jeszcze jedno. My mamy nie rząd polski, tylko rząd w Polsce. A ja zawsze chodzę z flagą i to jeszcze z firanką. Dziękuję.
No dobrze, no, wyciągnął pan <laughs> rzecz, która nie jest tematem mojej książki, chociaż może będzie na ten temat książka. Ze względu na moje wypowiedzi na temat agentury, jaka była w Watykanie, bo to z tych spraw chyba najtrudniejsza sprawa, że osoba Jana Pawła II była otoczona agentami. No, wydawało mi się, że to jest mówienie na ten temat, pisanie jest jakąś normą, że trzeba poruszyć te sprawy, tak? No, jeden z tych ludzi, co tam szpiegował, czyli był oficerem, nie tajnym współpracownikiem, tylko oficerem Służby Bezpieczeństwa. I po to pojechał do Rzymu, nie żeby oglądać zabytki, tylko po to, żeby zdobywać informacje o Janie Pawle II. Wytoczył mi proces i to proces karny o zniesławienie. Nawiasem mówiąc, sąd chciał ugody. Ja też byłem skłonny do ugody w tej sprawie, natomiast on domagał się od tego, żebym ja złożył oświadczenie do prasy, że on był w Watykanie, ale nie szpiegował, tylko umacniał stosunki państwo-kościół. No więc <laughs> ja już z różnymi bzdurami się spotkałem w życiu, więc no nie zgodziłem się na taką ugodę. Poza tym chciał dla siebie skromne honorarium w postaci 50 tysięcy złotych. No ja takiej sumy nie posiadam i nie będę, wolę dać na cele charytatywne, gdybym nawet miał część tej sumy. No będzie proces 1 grudnia, ale z drugiej strony muszę Państwu powiedzieć, że ja mam takie jakby podwójne uczucie. Z jednej strony uważam to za skandal, że funkcjonariusz SB na mocy prawa, które zostało jeszcze uchwalone w stanie wojennym, bo czymże jest paragraf 212 kodeksu karnego, który w stanie wojennym za czasów Jaruzelskiego został wprowadzony, żeby tłumić wolność, żeby dusić wolne słowo. Niestety kolejne ekipy rządowe nie zniosły tego paragrafu i dzisiaj mamy taką spuściznę po Jaruzelskim, odbija się to czkawką, że jest ten paragraf, gdzie można skazać człowieka za to, że napisze coś w gazecie, co się nie podoba komuś.
Tak, więc, no ale został wprowadzony i niestety już było wielu ministrów sprawiedliwości i nikt się nad tą sprawą nie pochylił. No ja nie wiem, czy obecny pan Jarosław Gowin, którego znam osobiście, ale znam go jako filozofa, czy on będzie wiedział, że w ogóle taki kodeks karny istnieje i że taki jest paragraf. No, miejmy nadzieję, że ktoś mu podpowie, że takie są przepisy prawne. I tak, ale niemniej na podstawie tego paragrafu ja nie mam pretensji o to, że ludzie no, uważają się obrażeni, idą do sądu cywilnego, tak? Czyli trzeba rozróżnić, cywilny, czyli no niech się tam, są tacy ludzie, o których się mówi pieniacze, co mają 30 spraw i się tym kochają, że bez przerwy skarżą sąsiadów. Znam takie sprawy, co 11 lat trwają, bo ktoś komuś powiedział, że jest głupi. No więc to jest od tego sąd cywilny. Natomiast ja mam być skarżony w sądzie karnym, gdzie domaga się wyroku sądowego, karnego, czyli także kary w więzieniu, kara więzienia do lat 2 mogę dostać. I gdybym przegrał ten proces, to już mam wpisane do końca życia, że jestem skazany karnie, czyli tak jak złodzieje, oszuści, włamywacze i tak dalej. I niestety ostatnio kilku dziennikarzy bardzo znanych zostało w ten sposób skazanych. To jest pan Jerzy Jachowicz, który swego czasu zresztą pracował w Gazecie Wyborczej, później przeniósł się do Uważam, że tak zwany dziennikarz śledczy, również SB go pozwał, i z Gazety Polskiej Dorota Kania, która oddała sprawę do Strasburga. Ja oczywiście też oddam, gdyby do tego doszło. Natomiast uważam, że sam fakt takiego skazywania no, jest rzeczą skandaliczną. To jest jedna sprawa. Sekundę, tylko muszę klucz, tak? Gdzieś tutaj były samochody. Tak, proszę. Niestety, jak pan Hilary, okulary. Więc to jest jedna strona, że uważam fakt procesu i myślę, że opinia publiczna powinna się tym interesować, bo jeżeli już wytacza SB osobie, która ma status pokrzywdzonego, no to już coś się takiego negatywnego stało. A druga sprawa, to ja się po części cieszę z tego procesu, dlatego że ja będę mógł wreszcie powiedzieć, jak to było z tą agenturą w Watykanie. I myślę, że to jest otwarcie też puszki Pandory, bo proces, jako już ten, kto ma być skazany, ja mogę wreszcie wyciągnąć pewne dokumenty, nawet ze zbiorów zastrzeżonych, które niestety istnieją do dnia dzisiejszego, i pokazać, że głównym figurantem, figurant to jest osoba, która jest szpiegowana, w Watykanie był papież Jan Paweł II. I esbecy, którzy tam jechali, nie jechali po nic innego, jak po to, żeby zdobywać materiały na temat Jana Pawła II i jego otoczenia. I także szkalować różne tak zwane gry operacyjne. Są na to dziesiątki przykładów. Więc myślę, że ten proces, o ile oczywiście sąd nie utajni, pozwoli opinii publicznej usłyszeć o wielu rzeczach, które do tej pory nie słyszała. Więc myślę, że to dla środowiska SB-ków jest trochę samobójcze działanie, że w procesie karnym będzie ustawiane. Z drugiej strony się w ogóle też trzeciej może już strony dziwię, że sąd się zajmuje sprawami historycznymi. To tak jakby ktoś pozwał kogoś za bitwę pod Grunwaldem. To sąd ma ustalać, kto wygrał, kto przegrał, kto dostał mieczem, kto toporem po głowie. Od tego są historycy, więc jeżeli opisałem wydarzenia z historii współczesnej, to chyba nie sąd jest od ustalania, co jest prawdą, czy nie. Od tego są konferencje, są badania naukowe. Jak ktoś uważa, że ktoś napisał złą książkę, to niech napisze lepszą książkę, gdzie polemizuje. Ta książka Moja księża wobec bezpieki to jest wznowienie tej książki. Już 4 lata minęły. Nikt nigdy nie wytoczył żadnego procesu autorowi, bo musiałby udowodnić, że cokolwiek tu jest przekręcone. Więc jeżeli się pisze trudne książki, to można. Chociaż niestety ostatnio jest taki zwyczaj w Polsce, że jak ktoś napisze książkę, to od razu się do niego strzela. No, takie procesy karne miał, czy tam procesy, no, różne nieprzyjemności miał wspomniany przeze mnie Sławomir Cenckiewicz za książkę o Lechu Wałęsie, Paweł Zyzak też, ale też jak napisano książkę o Kapuścińskim, który okazał się Ryszard tajnym współpracownikiem, jak napisano inne książki i co chwilę jest krzyk, bo nie wolno pisać książek. Gdzie indziej jest żyjący polityk o Obamie w Stanach Zjednoczonych jest 1000 książek. Czy Obama podaje wszystkich do sądu? No, poniżył siebie i swój autorytet. Ale można pisać, co się chce. A w Polsce nie wolno pisać, więc moi koledzy historycy, ja nie pracuję zawodowo na uczelni, ale moi koledzy, którzy pracują na uczelni, mówią, jakie są najbardziej niebezpieczne zawody w Polsce. No więc wbrew pozorom to nie jest górnik, chociaż teraz będzie Barbórka, no to <laughs> wiadomo, jest niebezpieczny zawód. Nie saper, nie kierowca tira, historyk. Bo jak historyk coś napisał, to do niego wszyscy strzelają. A najczęściej ci, co w ogóle nie czytali tej książki albo w ogóle nie czytają książek, to oni się najlepiej na książkach historycznych znają. I niestety tak jest.
Tak, tak. Tak, tak, pytanie, tak. No proszę zadać pytanie.
<clears throat> Janusz Warchoł. Chciałem taki problem, ja wiem, pytanie, problem poruszyć. Udokumentowano około 200 tysięcy ofiar ludobójstwa upowsko-banderowskiego. Z tego 1/3 albo 1/4 na Wołyniu. Reszta to jest Podole, Lwowskie, a nawet Lubelszczyzna. Tymczasem większość polityków, publicystów, nawet pozytywnych, nazwijmy to, usiłuje ukryć jakby, może niechcąco, że to nie tylko Wołyń. Usiłują pod kryptonimem Wołyń załatwić sprawę. Skoro Wołyń już padł jako temat, to trudno, o Wołyniu mówimy, natomiast nie mówimy jednym tchem Wołyń i Podole, powiedzmy, czy Wołyń i pozostałe województwa Kresów II Rzeczypospolitej. Po prostu albo celowo, albo nieświadomie, ale ten temat jest pomijany, właśnie to rozszerzenie, że to nie tylko Wołyń. Oczywiście nie mówię tu o publikacjach księdza, bo ksiądz szerzej właśnie prawidłowo to ujmuje, ale to jest jedna sprawa.
Dobrze.
Natomiast druga to jest kwestia, skąd ta pewność, że Ukraińcy odstąpili od nazwy stadionu imieniem Bandery. Ja słyszałem, że to nie jest takie pewne i że oni nadal, tak jak przecież postawili ten nie pomnik, to monument koło kościoła świętej Elżbiety Bandery.
Dobrze, dobrze, ja postaram się odpowiedzieć. Dobrze, odpowiem na jedno i